Wiesz, o czym materiał zrobisz?
Będę robić, temat naszego materiału to będzie Jak w raju.
Wyobraźcie sobie, drogie dzieci, że kiedyś nie było internetu, telefonów komórkowych, ba, Silesia City Center też nie było. Były notatniki, klasyka dziennikarstwa. I od razu wiem, że pracuję z profesjonalistką.
Nazywam się Marta Klos, jestem dziennikarką i prowadzę program o pysznych deserach.
To miał być wywiad, ale sprawnemu reporterowi wystarczy mikrofon i jogurt.
Teraz nakładam sobie mój jogurt, który się troszeczkę dobra, ale szkodzi. Nakładam poduszki czekoladowe. Troszeczkę tylko. Teraz nakładam żelki, misie. Teraz nakładam czekoladowe wiórki. Uwielbiam czekoladę. Dobrze. Gotowe. Tu jest zdrowo i pysznie. Można sobie zamówić, co się chce i stworzyć swój własny deser. Bardzo dobry jogurt. Smakuje wyśmienicie. Dodatki są przepyszne.
Bo kto powiedział, że krytyk kulinarny musi ciągle krytykować? A teraz wkroczymy w świat cynamonu i czekolady.
Tutaj w Cinnabon powstają najlepsze ciasteczka. Chciałabym zobaczyć, jak się robi ciasteczka cynamonowe. Co tutaj powstaje?
Ciasteczka cynamonowe i czekoladowe.
Jak się formują te ciasteczka?
Najpierw się rozgniata ciasto, a później przekładamy przez tą maszynę.
A jak już się przewałkuje?
To trzeba rozciągnąć ciasto na prostokąt,
A dlaczego muszę założyć rękawiczki?
ponieważ takie są procedury BHP.
To wygląda, no jakbym robiła jakąś tortillę, czy jakieś wspaniałe, wykwintne danie.
I na koniec popijemy.
Który koktajl z tych koktajli jest najzdrowszy?
Wszystkie są bardzo zdrowe, ponieważ nie mają sztucznych barwników i konserwantów.
To był najpyszniejszy dzień w moim życiu. Trudno wybrać, który z tych pysznych smakołyków jest najlepszy. Mam nadzieję, że Państwu będzie smakować mój reportaż. Dla Silesia City Center Marta Klos.